Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem adwokatem, partnerem w kancelarii IPSO LEGAL i witam się z Wami dwudziestego czwartego grudnia. Pora zatem otworzyć ostatnie, dwudzieste czwarte okienko w kalendarzu adwokatowym, a w dwudziestym czwartym okienku w kalendarzu adwokatowym, podobnie jak w zeszłym roku, mamy życzenia świąteczne od IPSO LEGAL dla Was e, oraz zapowiedź naszego nowego produktu związanego z wdrożeniem wewnętrznego kanału zgłaszania naruszeń u podmiotów, które będą zobowiązane do dokona- zobowiązani do dokonania takiego wdrożenia. Kochani, już po świętach przygotowaliśmy dla Was taką specjalną paczkę dokumentów, które są potrzebne do tego, żeby wdrożyć u siebie wewnętrzny kanał zgłaszania naruszeń oraz regulamin zgłaszania naruszeń dotyczący tych, tego kanału wewnętrznego. Przygotowaliśmy tam szereg dokumentów, które są potrzebne do tego, żeby właśnie wdrożyć ten regulamin, żeby upoważnić pracowników do tego, aby takie naruszenie, zgłoszenie przyjmować, aby przeszkolić pracowników, w jaki sposób mają takiego zgłoszenia dokonywać, w jaki sposób przyjmować takie zgłoszenie, w jaki sposób podejmować działania następcze. Czyli tutaj tak zwane całe opapierowanie tego procesu zostało przez nas przygotowane od samego początku, czyli od wdrożenia regulaminu, aż po, po informację zwrotną, która jest przekazywana sygnaliście, o tym, w jaki sposób to zgłoszenie zostało rozpoznane i jakie działania następcze zostały podjęte. I jeszcze dodatkowo tutaj też od nas taka informacja, w jaki sposób prowadzić rejestr zgłoszeń wewnętrznych, tak żeby to zostało prowadzone w sposób prawidłowy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli jesteście podmiotem, który jakby będzie zobowiązany do tego, żeby takie zgłoszenie, takie wewnętrzne procedury wdrożyć u siebie, na przykład jesteście biurem księgowym, biurem rachunkowym, jakąś szkołą publiczną, przedsiębiorcą, na przykład prowadzicie kantor, jesteście doradcą kredytowym, no to w takim wypadku taka paczka dokumentów, jeżeli nie macie wielu pracowników, na przykład pięćdziesięciu, ale jednak pomimo tego, że tych pięćdziesięciu pracowników nie zatrudniacie, jesteście zobowiązani do tego, żeby wdrożyć wewnętrzny kanał zgłaszania naruszeń, to serdecznie Was zapraszam do tego, żeby zainteresować się tym, co w takiej paczce od nas przygotowanej, co taka paczka przez nas przygotowana zawiera. No i w związku z tym będziecie mogli ją tutaj kupić w naszym sklepie na stronie IPSO LEGAL. Wszelkie informacje o tym, w jaki sposób można nabyć tą paczkę dokumentów związanych z wdrożeniem kanału wewnętrznego zgłaszania naruszeń będziemy już przekazywać po świętach. A tymczasem, korzystając z okazji, w imieniu swoim oraz całego zespołu IPSO Legal życzymy Wam zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Żeby było miło, ciepło i rodzinnie. A w nadchodzącym nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim życzymy Wam samych sukcesów, wszelkiej pomyślności oraz spełnienia wszystkich Waszych planów, zarówno tych prywatnych, jak i zawodowych. Do zobaczenia już niedługo. No i teraz świętujcie sobie w spokoju. Widzimy się po świętach. Do zobaczenia.